Cześć, witam na moim kanale. Jako pierwszą recenzję na moim kanale chciałbym przedstawić trzypak amerykańskich spadochroniarzy numer 2033. Posiada on 26 elementów, 3 figurki. Na początku omówimy sobie opakowanie. Widzimy tutaj naszych żołnierzy umieszczonych na tle amerykańskiej flagi. Z boku wszystkie bronie. Thompson, M2 i M3. W zestawie też dostaniemy trzy podstawki pod naszych żołnierzy, żeby mogli stać. Z tyłu opakowania reklamy innych trzypaków. Mam w planach zrobić recenzję tego. Nie wiem, nie jest pewne. No. Na początku omówmy sobie figurki 3. O, i natrafił mi się błąd, ponieważ ta główka, jak mogliście, zaraz zresztą przedstawię, powinna mieć tutaj wklęsły uśmiech, a go nie dostała. Dostała twarzyczkę pod nadruk, tylko z wklęsłymi oczami. Taki błąd. Będę składał reklamację. A sama główka powinna wyglądać tak. Widać tutaj uśmiech. Tak, ten żołnierz ma na wyposażeniu, że tak powiem, stroju hełm z taką siatką, bardzo fajny hełm zresztą. On ma tutaj tak jakby wytłoczoną tą siatkę. Tutaj taki pasek, no i kolor zielony. Mundur jest trochę taki dziwny, rozmazany. Nie wiem, czy to jest wada egzemplarza, czy jak. Ale tutaj mamy jakąś odznakę. Można pisać, co to jest, jak ktoś wie. On ma tu ten bardziej umieśniony z tym ala sześciopakiem wytłoczonym. Tutaj ma granat na tej szelce. No i to jest pierwsza figurka. On jako wyposażenie ma M2 karabin, jeśli dobrze to czytam, oraz spadochron. Tak wygląda nasz karabin. Tutaj ma magazynek oraz rączkę. Tej rączki oczywiście nie było. Tutaj lufę chyba, kolbę oraz tutaj zamek. Oraz podstawkę. Ona tak wygląda.
Drugi żołnierz to najprawdopodobniej dowódca lub jakoś wyżej postawiony żołnierz. Ma on furażerkę z takim, nie wiem, czy będzie widać, nadrukiem. O, teraz widać. Tutaj ma nie ma takiego samego co tamten następny nadruku, tylko taki inny. Tutaj ma amerykańską flagę i ma tą bardziej komiksową twarz. Więc tak on wygląda. Też ma zieloną podstawkę. I na wyposażeniu dostaje Thompsona. Bardzo ładny ogólnie odlew od Cobi. Nawet widać spust. Następnym jest kolejny spadochroniarz. Ma on bardzo fajny hełm. Jak są karty do grania, to tam jest symbol listka. I tutaj też tak jest. Ten sam nadruk na ręce, co pierwszy spadochroniarz. Ten sam tułów. Tutaj nie ma flagi amerykańskiej. Zielone spodnie i ta podstawka. Na wyposażeniu dostaje M3. To jest pistolet maszynowy, bardzo fajnie wytłoczony. I patrzcie, on fajnie tak pasuje. Jak nie chcecie, żeby on był tak jakby gotowy do strzelania, to można dać tak, to idealnie pasuje. Oraz spadochron. Tak się go nakłada tutaj z przodu, tył. Pusty w środku. Dostajemy w zestawie też taką czarną bombę. Zaraz zresztą wam coś pokażę. Ona jest zrobiona z dwóch części. Tutaj na jednej mamy na jakiś zaczep miejsce lub na rączkę, a drugi taki pusty jest. Oraz tutaj taki dzyndzelek. W zestawie dostajemy też tak, bardzo ładne, poniszczone cegły takie. 3. Oraz płaską kafelkę z wytłoczonym takim pęknięciem. Bardzo fajne są cztery elementy to. Można z nich sobie taką mini konstrukcję zbudować i użyć do jakiejś mocy na przykład. Tu jeszcze propos pakowania. Tutaj mamy ostrzeżenia w 100 językach co najmniej.
Tutaj skala 1 do 1 naszego żołnierza. Znaczek Cobi. Przy otwieraniu mi się trochę potargało. Nazwę oraz wiadomość, że jest to z serii World War II, Druga wojna światowa. Tak, tutaj mamy informację, że nie ma naklejek i wyprodukowane w Polsce. A więc tak, dostajemy tutaj trzy figurki amerykańskich żołnierzy lub spadochroniarzy na podstawkach z wyposażeniem. Dwa spadochrony, bombę oraz no ruiny, można tak to nazwać. Set oceniam na 9 na 10 z powodu niewytłoczonego uśmiechu na twarzyczce jednego z spadochroniarzy. To jest koniec odcinka. Zapraszam do następnego filmu, który pojawi się za mniej więcej 5 dni. Z tej strony był Michał. Na razie.